Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj dla odmiany porozmawiamy sobie o regale, z tego względu, że dużo było ostatnio o akwarium sto dwanaście litrów, o akwarium roślinnym. Teraz stwierdziłem, że pasowałoby coś, jakąś aktualizację wrzucić mm, odnośnie regału. Jak widzicie, że jeszcze, z, że tak powiem, z ogólnym wyglądem tego regału nic się nie zmieniło. W dalszym ciągu są cztery akwaria dwudziestopięciolitrowe. W każdym coś innego. W jednym gupole i dwa kiryski, w drugim jest jeden bojownik, w trzecim ślimaki, a w czwartym no w czwartym się zmieniło, można powiedzieć. W czwartym oprócz jednego kraba Red Devil, z tego co pamiętam, taką miał nazwę, pojawiły się jeszcze mm, dodatkowo, ostatnio zakupione na giełdzie, pięć sztuk krabów pantery, tak się nazywają. Na początku się przestraszyłem w momencie, gdy kolega akurat te mi kupił, bo byłem bardziej nastawiony na właśnie na te Red Devil albo jakieś takie coś innego w postaci właśnie mini jakichś tam krabów. No i kolega uradowany dzwoni, że a kupiłem Ci pięć panter, będziesz pan zadowolony. No to, że tak powiem, za dużo się nad tym nie zastanawiałem, z tego względu, że no, określiłem, co potrzebuję, a że kupił mi inny gatunek, no to dobra, no inny gatunek, nic się nie stanie. I tak po powrocie do domu, zanim jeszcze je przełożyłem, zanim one, bo teraz mamy wysokie, te, niskie temperatury, więc zanim się zaaklimatyzowały do tej temperatury, która jest w pokoju, stwierdziłem, że no poczytam trochę, czym to się je, jak to się chowa i tak dalej. No i <laughs> pierwszy akapit mnie troszeczkę zmartwił, z tego względu, że okazało się, iż są to kraby, które nie potrzebują, bo praktycznie przeżyją bez suchego lądu, czyli tego, co w moim przypadku jest właśnie w tym moim vivarium, paludarium.
Bo tam jest dosłownie parę łyżek wody i reszta to jest suchy ląd. I oczywiście odpowiednia wilgoć, gdzie wszystko to rośnie. A tak przy okazji ostatnio zrobiłem tutaj dosyć yy, taką konkretną rzeź z tego względu, że kolega potrzebował roślinki, no to dałem mu parę anubiasów. No i tak parę roślinek pozbierałem, to jakąś tam kryptokorynę, to jakiś tam ten orzech wąskolistny i uzbierało się pół wiaderka krzaków. Oczywiście wszystkiego nie zużył, no ale to już, że tak powiem, jego problem, ponieważ chciał, no to mu dałem. Troszeczkę się przejaśniło tam na tym, w tym akwarium właśnie z krabami. No i przejdźmy teraz do tego, co zacząłem, czyli środowisko wodne. No i tak, stanąłem przed dylematem, gdzie ja je mam je wsadzić? Czy do akwarium z ślimakami, gupolami, czy może do akwarium z bojownikiem? Bo już zachodziłem w głowę, skoro wodne, no to raczej do moje, tego mojego paludarium, vivarium nie pasuje. Będą się męczyć albo mi zdechną jeszcze, bo tam jest więcej, e, więcej lądu niż wody. No i w międzyczasie jeszcze dzwonię do kolegi i pytam się, ty, ale załatwiłeś mnie trochę z tymi krabami, bo ja tu wyczytuję, że one potrzebują wody, a nie lądu. On mówi, nie, nic takiego. Sprzedawca, od którego kupiłem je, mówi, że trochę potrzebują wody, resztę spokojnie, suchy ląd im wystarczy. No i mając sześć krabów w tym akwarium, myślałem, że będzie je widać. No ale zagłębiłem się troszeczkę w lekturę i był opis, że potrzebują wodę w granicach dwudziestu siedmiu do ośmiu stopni, że potrzebują, e, że to niskie ma być akwarium, ogólnie jakieś tam na kilka krabów akwarium minimum sto dwadzieścia litrów. No to sobie myślę, ładnie się załatwiłem. Od razu zacząłem rozkminkę na temat yy, tego, co kiedyś poruszałem, że wstawię tutaj dwa akwaria yy, niskie, ale długie. Później to zamieniłem na jedno akwarium, które chciałem dla skalarów. No niestety kwestie finansowe mnie przyblokowały trochę. No i summa summarum skończyło się na tym, że te pięć krabów panter wylądowały właśnie w tym akwarium, gdzie jest Red Devil. I od tamtej pory, szczerze mówiąc, ich nie widziałem. Ciekawy jestem, czy się gdzieś podziewają, czy co.
I od razu, mm, tak samo jak i wyczytałem, dostałem informację, że akwarium musi być szczelnie zamknięte z tego względu, że one lubią sobie wychodzić na spacer. No ale pomyślałem, że te moje szyby, które tutaj są nakrywowe, skoro Red Devil nie dał sobie z tym rady, to i teraz też wytrzyma. Dlatego liczę na to, że one w dalszym ciągu tam są, <laughs> że się nic z nimi nie stało. Będę starał się Wam na bieżąco coś nagrać z tego zbiornika, jeżeli je tylko ujrzę. Dosypuję im co jakiś czas tylko pokarm suchy i mrożonkę, ale jak wcześniej, jak był sam na przykład ten Red Devil wychodził do jedzenia czy po jedzenie, tak tych już od jakiegoś czasu nie widziałem. Możliwe, że się muszą oswoić, tak jak było wyczytane, że przez pierwszy miesiąc, dwa możemy nawet ani raz ich nie zobaczyć w akwarium, a później już jak się oswoją, będą częściej e, widziane przy przedniej szybie. No zobaczymy. Dobrze, i myślę, że to wszystko chyba na temat tego zbiornika, bo nie ma tutaj więcej, nie fizycznie, ale wizualnie pustym zbiorniku mówić. Jeżeli chodzi o pozostałe zbiorniki, to e, dość mocno zagloniony e, zbiornik z moim bojownikiem. Wyczyściłem ostatnio, wyciągnąłem cały korzeń do wanny, prysznic z dość dużym ciśnieniem. E, no i spłukałem, można powiedzieć, w dużym stopniu e, ten glon, którego ja podejrzewam, że jest to sinica e, z tego korzenia i z tych anubiasów. Na razie nie widzę powrotu, aczkolwiek a, to coś tam na żwirku się zaczyna robić. Jeżeli chodzi o baniaczek z moimi gupolami i kiryskami po lewej stronie, postaram się Wam e, poszukać zdjęcia, jak one wygląd- jak te akwaria wyglądały jeszcze przed moją, e, moim takim, można powiedzieć, serwisem, czyli przed porządkowaniem, przed podmianą wody. Podobnie w akwarium ze ślimakami, gdzie e, no, w dalszym ciągu nic się nie rozmnaża, ale, ale nie jest źle. Po prostu sobie żyją, po prostu się, no, mają taką swoją egzystencję i tyle. Tam też powycinałem kilka starych, yy, zaglonionych konkretnie liści anubiasa. Przyciąłem tego orzecha włoskiego, wąskolistnego, przepraszam. E, wcześniej też robiłem zdjęcie, jak ten akwarium yy, z tą limnofilią Sessifloris, dobrze mówię? Nauczyłem się, czy Sessiflora. Jak było zarośnięte. Jakieś cztery tygodnie temu było przycinane.
albo nawet pięć. No i teraz widzę, że zaczyna odrastać. Wszystko Wam pokażę, jeżeli, jeżeli tylko znajdę zdjęcia z tego właśnie, z tych akwarii wcześniej, przed, przed porządkowaniem ich, jak co po niektóre były zarośnięte. A więc co tu dużo mówić. Regał w dalszym ciągu stoi jak stał, bez y, żadnych zmian, poza tym, że doszły, doszło pięć nowych krabików. Mam nadzieję, że w końcu je kiedyś y, zobaczę y, i będę mógł Wam je przede wszystkim pokazać. Na pewno wkleję Wam jakieś zdjęcie z internetu, żebyście wiedzieli, o czym mówię. No i żeby, żeby po prostu, jak ktoś coś wie na ten temat, to dał jakieś parę informacji. Ja na dzień dzisiejszy, tak jak mówiłem, suchy pokarm dla krewetek mi został jeszcze z dawien dawna, więc podrzucam im tam suszo-, fu, mrożoną ochotkę, no i tyle. No i czasami od czasu do czasu dam to co ślimakom czy kiryskom, czyli takie wafle okrągłe dla ryb dennych. No zobaczymy, jak to się będzie chowało. W każdym razie, jeżeli jeszcze tak wracając do tych krabików, e, żyją trzy cztery lata z tego, co wyczytałem. O temperaturze Wam mówiłem, o rozmnażaniu w y, takich warunkach y, hodowlanych możemy zapomnieć. Nie wiem dlaczego, tak było wyczytane, tak wyczytałem w internecie. No ale jakoś rozmnażają je ci hodowcy, ci handlarze, chyba że non-stop mają świeże okazy sprowadzane. Cena jednej sztuki to było około jedenaście czy dwanaście złotych, więc za pięć sztuk zapłaciłem sześćdziesiąt. No i zobaczymy, co z tego będzie. Jeżeli, jeżeli coś, tak jak mówię, będzie widać, będę się mógł czym po, czymś pochwalić. Powycinałem troszeczkę tych anubiasów, chociaż w tamtym zbiorniku pasowałoby wszystko od nowa wyciąć do zera i, i coś pokombinować, ale nie chce mi się, bo anubiasy mają takie długie korzenie, że w momencie, gdy przycinałem właśnie dla kolegi tam parę takich gałązek, to nieźle musiałem się nagłowić. Sama lobelia już w tym stanie takim zdziczałym stanie kiepsko to wygląda. Końce oczywiście ładnie zarośnięte, porośnięte roślinami, tfu, listkami, a im bardziej w głąb to same badyle, to jest sama, no tak jak, jak to jest, nie? Im gęściej w lesie czy w jakichkolwiek krzakach, to liści czy igieł tych drzew nie zobaczymy, prawda? I tak to się prezentuje.
Myślę, że nie będziecie mi za złe, że nagrywam z takiej odległości, z takiego kąta, ale no, szczerze mówiąc nic się tu więc wiele nie zmieniło od ostatniego razu, więc no taki macie inny rzut oka na ten, na ten regał. Więc co mogę więcej powiedzieć? Dziękuję Wam bardzo za kolejny film, za kolejny spędzony ze mną czas. Mam nadzieję, że już niedługo się ponownie usłyszymy. Tym razem coś może nabąknę o, czyli nic nowego, o akwarium sto dwanaście litrów. Zaczęły się fajnie rośliny wybarwiać po tym, jak zacząłem dodawać tam niewielkie ilości, ale dodaję Vimialin Red. Może, może coś z tego fajnego wyniknie, zobaczymy. Dam jeszcze troszeczkę czasu temu eksperymentowi. Mam całą litrową butelkę, bo jak wiecie kupiłem, więc szkoda by było to wylewać, żeby się przeterminowało. Zobaczymy, co z tego wyniknie. A może coś dobrego, a niekoniecznie złego, więc pozdrawiam Was. Do usłyszenia w kolejnym filmiku. Trzymajcie się, cześć.